Uuu, dzisiaj będzie grubo. Ten film może być waszym orężem w internetowych bataliach. Albo i nie. Trudno powiedzieć. Anyway, temat jaki jest, każdy widzi. Dzisiaj rozmawiamy o szczepieniach. Nie ma co tego przedłużać. Zaczynamy. Nie ma żadnych wiarygodnych badań, które potwierdzałyby istnienie związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy szczepionkami a autyzmem. Tezę taką wysunął w latach dziewięćdziesiątych Andrew Wakefield, który opublikował na łamach renomowanego czasopisma Lancet pracę sugerującą, że istnieje związek pomiędzy szczepionką M M R a rozwojem autyzmu. I takie doniesienie ze zrozumiałych przyczyn zaalarmowało świat naukowy i sprawiło, że w ciągu kolejnych lat zespoły badawcze z całego świata próbowały potwierdzić taką tezę, przeprowadzając podobne badania. I nikomu, także samemu Wakefieldowi, się to nie udało. Ostatecznie sprawą zajęli się dziennikarze, których śledztwo wykazało, że Wakefield w trakcie publikacji wyników tego badania nie przyznał się do istniejącego w tamtym czasie finansowego konfliktu interesów i że brał pieniądze od osób, które planowały wytoczenie koncernom farmaceutycznym pozwów. Po opublikowaniu wyników tego śledztwa sprawą zajęła się też brytyjska instytucja, która jest odpowiedzialna za prowadzenie rejestru praktykujących lekarzy i okazało się, że to finansowe przewinienie nie było jedynym. Wakefield w niepoprawny sposób zrekrutował dzieci do tego badania, poddawał je bardzo inwazyjnym zabiegom, między innymi kolonoskopii, bez zgody odpowiednich komisji etycznych, a także zwyczajnie fałszował wyniki tych badań, na przykład histopatologicznych. Ostatecznie sprawa skończyła się tak, że Wakefield został pozbawiony prawa do wykonywania zawodu. Lancet oficjalnie wycofało tę publikację, natomiast jeszcze w międzyczasie dziesięciu z trzynastu autorów tej felernej publikacji, bo Wakefield nie napisał jej samodzielnie, wycofało się z zgłoszonych w niej wniosków. Na przełomie wieków i na początku tego tysiąclecia przeprowadzono dosłownie setki i tysiące badań, których celem było zweryfikowanie bezpieczeństwa szczepionek. Ich wyniki są jednoznaczne. Dla przykładu metaanaliza z dwa tysiące czternastego roku, w której przeanalizowano badania, które objęły łącznie ponad milion dwieście tysięcy dzieci, wykazała, że nie ma żadnego związku między szczepionkami a zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Nie ma też związku konkretnie między szczepionką M M R a autyzmem. Nie ma związku między tiomersalem i rtęcią a rozwojem autyzmu czy zaburzeń z jego spektrum. To prawda, że przemysł farmaceutyczny na szczepionkach zarabia. No, po to je produkuje, żeby dostawać za ich sprzedaż pieniądze. Szacuje się, że w dwa tysiące osiemnastym roku globalna wartość rynku szczepionek wyniesie około czterdziestu dziewięciu miliardów dolarów. I to jest obiektywnie Bardzo duża kwota. Z tym, że jeśli zestawimy ją z zyskami, które cały przemysł farmaceutyczny osiągnie, a szacuje się, że będą to około dziewięćset trzydzieści cztery miliardy dolarów, to okaże się, że szczepionki stanowią tylko około pięć procent wartości całego tego rynku. Koncerny farmaceutyczne więcej zarabiają na przykład na sprzedaży leków stosowanych przy chorobach metabolicznych czy sercowo-naczyniowych. Inna sprawa, że gdybyśmy nie płacili za szczepienia, to płacilibyśmy za leczenie chorób, przed którymi nas one chronią i takie koszty byłyby większe niż cena, jaką płacimy za szczepionki. Obejmowałyby one nie tylko leki czy hospitalizację, ale także leczenie powikłań, nieraz ciężkich i długoterminowych, czy tak zwane potencjalne straty w produktywności. W takim ujęciu tak naprawdę szczepionki nie są na rękę koncernom farmaceutycznym, bo bardziej z biznesowego punktu widzenia opłacałoby im się nie sprzedawać ludziom szczepionek, tylko czekać, aż wybuchną epidemie i wtedy sprzedawać im leki. Fuck logic. Niepożądany odczyn poszczepienny to jest występujące w przeciągu czterech tygodni od zaszczepienia zaburzenie stanu zdrowia. Czterech tygodni dla większości szczepionek. Są też takie, dla których ten okres jest wydłużony. Przyczyny N O P-u mogą być przeróżne. To może być wada szczepionki, może to być źle przeprowadzone szczepienie, uczulenie czy po prostu indywidualna reakcja organizmu. Najczęściej występujące nopy to na przykład objawy miejscowe, które występują w obrębie ukłucia. Dla szczepionki M M R szacuje się, że rozwinie je około dziesięć procent zaszczepionych. Jednym z najrzadszych nopów jest natomiast wstrząs anafilaktyczny, który rejestruje się jeden do trzech razy na milion szczepień. Jeśli po szczepieniu danej osoby zaobserwowane zostaną jakieś niepokojące objawy, na przykład gorączka, wysypka, obrzęki i tak dalej, to należy zgłosić się do lekarza, który oceni, czy ten objaw jest faktycznie niepożądanym odczynem poszczepiennym i jeśli uzna, że tak, to ma obowiązek zgłoszenia tego faktu do odpowiednich organów za pośrednictwem inspekcji sanitarnej. Dodatkowo rodzic, opiekun czy dorosła osoba, która się sama zaszczepiła, może też dobrowolnie zgłosić podejrzenie wystąpienia N O P-u do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych i odpowiedni formularz można znaleźć w internecie. W ostatnich latach w Polsce liczba zgłoszonych N O P-ów wzrasta i to bardzo szybko. W dwa tysiące ósmym roku zarejestrowano ich dziewięćset osiemdziesiąt dwa, a w dwa tysiące piętnastym dwa tysiące sto jedenaście, czyli przeszło dwa razy więcej. I to dobrze, bo im większym zasobem informacji dysponujemy, tym łatwiej jest nam ocenić bezpieczeństwo szczepień. N O P-u nie należy więc w żadnym wypadku bagatelizować, z tym, że trzeba też pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, ocenić, czy dany objaw jest lub nie jest N O P-em, może osoba do tego wykwalifikowana i przeszkolona, na przykład lekarz. I po drugie, ryzyko wystąpienia N O P-u jest znacząco niższe niż ryzyko, na jakie narażamy siebie czy naszych bliskich, kiedy decydujemy się na pominięcie szczepienia.
Odporność na daną chorobę można uzyskać na dwa sposoby. Albo poprzez przechorowanie tej choroby, albo poprzez zaszczepienie. I zarówno w jednym, jak i w drugim wypadku w powstanie odporności zaangażowane są te same naturalne mechanizmy naszych układów odpornościowych. Różnice są dwie. W przypadku szczepienia kontakt z patogenem jest sztucznie zaindukowany, a także w przypadku szczepienia patogen jest osłabiony, tak aby nie wywołać choroby, ale jednocześnie mieć zdolność do pobudzenia reakcji układu odpornościowego. Odporność nabyta wskutek szczepienia jest bezpieczniejsza, bo pomija ten etap choroby i wszelkie związane z nim zagrożenia czy powikłania. Ryzyko związane ze szczepieniem, na przykład ryzyko wystąpienia nopu, jest niewielkie, natomiast potencjalne koszty zdrowotne, jakie będziemy musieli ponieść po przechorowaniu polio, tężca, różyczki czy jakiejkolwiek innej choroby, przeciwko której się szczepimy, mogą być potężne. Szczepionki są jednym z najściślej regulowanych produktów leczniczych i zanim trafią do e, obrotu, przechodzą przez cały szereg badań. Czas od momentu, kiedy ktoś wpadnie na pomysł opracowania nowej szczepionki do momentu, kiedy ta szczepionka trafi do obrotu, to jest aktualnie minimum dwadzieścia lat i te dwadzieścia lat to jest i tak bardzo, bardzo optymistyczny scenariusz. Na czas ten składają się badania przedkliniczne na hodowlach komórkowych i zwierzętach, które, jeśli dadzą zadowalające wyniki, kontynuuje się na ludziach, badając bezpieczeństwo i skuteczność preparatu, a także poszukując jego optymalnej dawki. Jeśli w badaniu klinicznym okaże się, że preparat jest skuteczny i bezpieczny, to można rozpocząć proces jego rejestracji, w trakcie którego wyniki wszystkich tych badań są oceniane, sprawdzane i weryfikowane. Po zarejestrowaniu szczepionki każda jej wyprodukowana seria musi jeszcze zostać dodatkowo dopuszczona na rynek i to dzieje się po przejściu e, przez badania kontrolne, analizy jakości, które są prowadzone przez niezależne laboratoria. Dodatkowo po wprowadzeniu szczepionki na rynek prowadzi się też tak zwane badania czwartej fazy, czyli taki monitoring, którego celem jest wyłapanie różnych niuansów i wszelkich rzeczy, które z różnych przyczyn nie mogły wyjść na jaw w trakcie badań klinicznych. Więc mówienie o tym, że szczepionki nie są badane, jest naprawdę bardzo dalekie od prawdy. Uff, Okej, to była część pierwsza tego filmu. Część pierwsza, bo będzie jeszcze część druga. Postanowiłam podzielić ten film na dwie części, bo strasznie to się wszystko zrobiło długie i zawiłe, więc niebawem ukaże się część druga. Jak tylko się ukaże, to zalinkuję ją gdzieś tutaj. Jeśli macie ochotę prowadzić batalię, to niech ten film będzie waszym orężem. Możecie go <laughs> linkować gdzie tylko popadnie. Natomiast jeśli chcecie po prostu coraz lepiej orientować się w świecie nauki, to subskrybujcie ten kanał i widzimy się za tydzień jak zawsze. Buzi!